Od kiedy zacząłem się zajmować nagrywaniem filmów czy robieniem zdjęć, miałem jeden wielki problem. W czym nosić sprzęt? Mam go trochę, może nie najwięcej na świecie, ale jednak go trochę jest, więc zawsze zastanawiałem się, w czym to nosić, żeby było naprawdę wygodnie. Do tej pory wszystko na swoje zdjęcia, cały sprzęt ładowałem do takiej zwykłej torby, którą zawiesza się na ramię, oraz do takiego kuferka, który kupiłem w sklepie budowlanym, a resztę jakoś gdzieś pod pachę na ramiona. Byłem przez to bardzo mało mobilny, no i przede wszystkim było mi niewygodnie. Jednak jakiś czas temu odezwała się do mnie firma Wandrd, a raczej jej polski przedstawiciel, z prośbą o przetestowanie tego plecaka.
Wandrd.
I tak właśnie to zrobiłem i pokażę Wam to w dzisiejszym odcinku. A jeżeli Wam się taki plecak spodoba, no to oczywiście link do pełnej oferty producenta znajdziecie w opisie. No jak jeszcze tego nie skipnąłeś, to wbijaj na mojego Insta, który tutaj się magicznie fajnie wyświetla. I też możesz tam obok przycisku subskrybuj kliknąć wesprzyj i dzięki temu wesprzesz mój kanał i trochę przyspieszysz jego rozwój, a ja będę naprawdę Ci bardzo wdzięczny i dostaniesz parę fajnych bonusików ode mnie. Plecak dostałem w takim worku foliowym, dość dużych rozmiarów, ale nie wiem, w czym Wy go dostaniecie, bo dostałem ja go dużo przed premierą, nim był dostępny w Polsce. Chyba mnie słyszycie, nie? Plecaków tak naprawdę jest kilka wersji. Ja mam dwudziestojednolitrowy z możliwością powiększenia do aż dwudziestu pięciu litrów, ale na stronie producenta możemy znaleźć kilka innych różnych wersji tego plecaka, zarówno większe, jak i jeszcze większe. A w moim zestawie znajdzie się naprawdę sporo rzeczy. Zacznę od chyba największej poza samym plecakiem i moim zdaniem najfajniejszej, czyli takiej jakby kieszonce, którą możemy sobie wyciągnąć i stworzyć z tego torbę. Tutaj oczywiście chowamy aparat i mamy tutaj różne możliwości ułożenia tych przegródek, bo one są wszystkie na rzepy, także jak chcemy, możemy je sobie ułożyć. Przejdźmy teraz do kolejnych trzech rzeczy, jakie znajdziemy tutaj, czyli trzy różne paski i taki wielki, duży jak ten, do tego jakiś taki dłuższy, no i taki króciutki pasek. Każdy sobie wybierze, jak chce używać tych pasków. Kolejna bardzo fajna rzecz to jest taki jakby płaszcz przeciwdeszczowy na nasz plecaczek. Dzięki temu możemy bezpiecznie chodzić nawet w duży deszcz i nie martwić się, że nasz plecak zostanie zalany, a tym bardziej jego zawartość zostanie zalana, przez co uszkodzona. No i oczywiście poza tym wszystkim znajdziemy w zestawie główną rzecz, czyli plecak. Na sam początek wypadałoby zmierzyć nasz plecak, dlatego wysokość jego to na oko około pięćdziesiąt centymetrów, szerokość około trzydziestu pięciu, a wysokość, a wysokość około dwudziestu. Plecaczek mimo swoich niewielkich rozmiarów może się pochwalić naprawdę ogromną ilością schowków, a moim ulubionym, który tak naprawdę mnie urzekł w stu procentach i jestem jego wielkim fanem, to jest ten boczny schowek, który po odsunięciu jednego suwaka daje nam bardzo łatwy dostęp do naszego aparatu, dzięki czemu nie ucieknie nam żadna fajna chwila, którą chcielibyśmy uwiecznić, czy to na filmie, czy na zdjęciu.
Mało tego, bo to nie wszystkie schowki, jakie są w tym plecaku, bo tutaj znajdziemy między innymi takie na na przykład picie, czy chociaż żeby tutaj przytroczyć statyw i nam nie wypadł tam w dół. Dalej na ramionach, bo chyba tak to się nazywa, znajdziemy miejsca, gdzie możemy sobie przytroczyć różne, nie wiem, klucze, bryloczyki, czy inne takie pierdółki, co tylko nam się żywnie będzie podobało. Ale to też nie wszystko, bo jest bardzo fajna jedna rzecz, czyli schowek na dokumenty. Tutaj na plecach, czyli tak, gdzie nikt nie będzie miał dostępu, kiedy będziemy mieli plecak na sobie. I po prostu tutaj chowamy nasz portfel, dokumenty, paszport, cokolwiek będziemy chcieli, zasuwamy, zakładamy plecak i nikt tego nie może nam otworzyć. Co dalej znajdziemy tutaj na plecach? No i też bardzo fajną skrytkę, schowek na laptopa, między innymi na laptopa, ale też inne dokumenty. Taka wielka, płaska skrytka z różnymi przegródkami, jak to przyzwyczaił nas już ten plecak, ale anyway, wystarczy, że włożymy sobie tutaj naszego laptopika, zamkniemy, zasuniemy i co? I do laptopa nikt się nam nie dobierze. To, co mnie tak naprawdę urzekło w tym plecaku, to możliwość jego konfiguracji pod własne potrzeby. Każdy znajdzie coś dla siebie. Na sam początek zacznijmy od otwarcia tego tutaj, bo tutaj jest pierwsza możliwość konfiguracji. Kiedy otworzymy to miejsce, gdzie możemy sobie schować laptopem na przykład, wystarczy, że otworzymy jeszcze jeden suwaczek i wyciągniemy taką specjalną torbę. Ona tutaj teraz specjalnie ją lekko wsadziłem, bo tak to się ciężej wyciąga. Spokojnie, nie, nie wypadnie Wam to jak coś. I to jest torba na aparat fotograficzny i kilka innych pierdółek, więc to możemy sobie wyciągnąć, odłożyć na przykład na bok i zabrać ze sobą sam plecak, który tak de facto po złożeniu tutaj jeszcze kilku przegród jest idealnym plecakiem nie tylko do noszenia różnych rzeczy typu fotograficznych, ale też na przykład jak pójdziemy gdzieś sobie na zakupy. Co do przestrzeni, to mamy tutaj jeszcze taki krokiecik, nazwijmy to, i on jest zapinany na rzepa. Dzięki temu możemy powiększyć z dwudziestu jeden do aż dwudziestu pięciu litrów nasz plecaczek. Wspominałem na samym początku tej sceny, że mamy tutaj taką torbę fotograficzną i ona również posiada swoją możliwość konfiguracji. Wystarczy, że odepniemy ten suwaczek tutaj u góry i pięknie pokazuje nam się kilka różnych skrytek oraz takich jakby na rzepy przypinanych przegródek. Czyli jeżeli na przykład mamy duży obiektyw, no to musimy inaczej to ułożyć. Jeżeli mamy mniejszy, to żeby nic nie latało, możemy ułożyć to ciaśniej. I wszystkie te przegródki, które są tutaj, możemy wypiąć i ułożyć dokładnie tak, jak chcemy. I w wyposażeniu jeszcze znajdziemy takie paseczki jakby gumowe, takie gumki, żeby wszystko ładnie usztywnić, żeby nic nam na pewno w trakcie przenoszenia nie latało. Powiem Wam tak szczerze, jak Banach do widzów, że kiedyś bardzo dawno temu, nim się odezwała do mnie firma Wandrd, miałem ogromny problem, jak się zabierać z tymi wszystkimi rzeczami na zdjęcia, jak wyjeżdżałem.
Wandrd.
Nie mam jakoś mega dużo sprzętu, bo też nie lubię mieć cholernie dużo sprzętu, bo Lepiej pracować jak ma się mniej, bo przynajmniej lepiej się go wykorzystuje. Anyway, nie wiedziałem, jak się z tym wszystkim zabrać, bo mu pokazywałem Wam, ładowałem się do takiej torby, potem do jakiejś walizeczki i tak dalej i wszystko niosłem w rękach. A teraz, kiedy mam ten plecak, cały mój sprzęt, czyli jakieś tam słuchawki, mikrofony, statywy, gimbal do telefonu, druga kamera, lampa błyskowa, cokolwiek jeszcze sobie wymyślę, ładuję do tego plecaka, zakładam na plecy, no i co, hej, ja mogę lecieć. Jest to naprawdę ogromny plus, bo staję się dziesięć razy bardziej mobilny niż jak miałbym nosić to wszystko w łapkach. W takim plecaku nosimy zazwyczaj bardzo drogi sprzęt, więc fajnie jakby był odporny na jakieś mocniejsze uderzenia, czy chociażby chciwe łapki pana, który chciałby nas okraść, bądź pani. Ale z tego co wiem, niestety ta konstrukcja nie jest, nazwijmy to, nożoodporna, czyli w momencie, kiedy bym mocno tutaj nożem sobie porysował, to najprawdopodobniej bym przeciął, a to ze względu na to, że nie jest on wyposażony w takie linki, które tutaj są tak poprzeszywane, przez co właśnie jakbyśmy to zaczęli nożem ciąć, to prędzej czy później dostalibyśmy się do środka. Jeżeli chodzi dalej o te chciwe łapki, to jedna rzecz jest naprawdę tutaj godna podziwu, pochwały. To chodzi o suwak, który jest tutaj z tyłu. Dlaczego? Ponieważ kiedy mamy w ten sposób zrobiony suwak i tutaj jeszcze różne takie zabezpieczenia, w żaden sposób osoba nieupoważniona w momencie, kiedy mamy ten plecak na sobie, nie jest w stanie tego otworzyć, bo po prostu się nie da, bo mamy to przy plecach, jest to ładnie, fajnie zakryte. Także jeżeli chodzi o odsunięcie suwaka przez osoby nieupoważnione w momencie, kiedy nosimy ten plecak na sobie, jest to niemożliwe. Noże, no tutaj bym uważał, jakbym na przykład jechał do miasta latających noży czy siekier. Wiele osób może zapytać się, jak ten plecak sprawuje się tak normalnie, podczas normalnego użytkowania. Ja się wybrałem do lasu przetestować ten gimbal i właśnie dlatego nagrywam to trochę inną kamerą, bo to jest gimbal do telefonu, ale nie o tym, tylko o plecaku. Jest naprawdę wygodny, nic się nie wpija, nic mnie nie ubija ani w plecy, ani tak naprawdę dzięki temu tutaj paskowi nie czuję, że to wszystko takie jest ciężkie, a mam taki typowy staw, który zawsze zabieram na zdjęcia, czyli parę różnych obiektywów, aparacik i inne takie pierdołki, także naprawdę jest spoko. I dużym, dużym, ogromnym plusem jest to, że plecy się w nim nie pocą aż tak bardzo, wiadomo, coś tam się pocą, ale nie aż tak bardzo, a pogoda jest naprawdę niczego sobie i do tego jest dość wilgotną, bo tam za tymi drzewami, no jest zalew, bo jakby ktoś się pytał, gdzie jestem, to jestem w Siczkach, możecie sobie to wygooglować. Plecak jest wygodny głównie dlatego, że tutaj z tyłu, pod tymi ramionami, zaraz przy samych naszych plecach jest gąbka. Ona jest co prawda bardzo twarda, ale dzięki temu mega fajnie dopasowuje się do pleców i też w momencie, kiedy włożymy coś do plecaka kanciastego i takiego ostrego, twardego, to ta pianka wszystko zniweluje i dlatego nic się nam w plecy nie wbija i naprawdę jest on mega wygodny. No i te rowki, które są tutaj wszędzie, zapewniają bardzo fajną cyrkulację powietrza. Nie możemy zapomnieć również o ramionach w tym plecaku, a są one również wygodne tak samo jak plecy. Wykonane są z troszkę większej gąbki, równie dobrze dopasowującej się do naszych ramion, a sam zakres regulacji jest naprawdę ogromny. Dzięki temu każdy o każdej posturze, czy to taki Średniej budowy jak ja, czy jakiś grubas, czy chuderlaczek bez problemu dopasuje do swoich potrzeb te ramiona, dzięki czemu będzie nosił zdrowo i wygodnie ten plecak. Ważną rzeczą przy wyborze jakiegokolwiek plecaka, takiego fotograficznego czy zwykłego, jest też jego wygląd. To już jest naprawdę kwestia gustu, wy możecie ocenić, czy ten plecak Wam się podoba, czy on się nie podoba. Jeżeli chodzi o mnie, jest naprawdę bardzo fajnie, a wręcz czasami wygląda normicko, a mam tutaj na myśli to, że nie widać na pierwszy rzut oka, że przenosimy tutaj drogi sprzęt, także żaden człowieczek z lepkimi łapkami nie pomyśli, że o, trzeba zakosić ten plecak, bo tak naprawdę możemy tutaj nieść książki do szkoły, czy chociaż piwerka do lasu. Warto jeszcze jednak zauważyć, że nie wygląda on jak taki zwykły, pierwszy, lepszy plecaczek tornister do szkoły, bo ten wałeczek tutaj zdradza, że halo, ja jestem jakiś fajny plecak, to ja mam jakiś fajny styl i niosę mimo wszystko zakupy tutaj z Biedry, także mimo że wygląda inaczej, to i tak nie wzbudza, tak jak wspominałem, żadnych podejrzeń i możemy śmiało założyć, że nie niesiemy tutaj jakiegoś drogiego sprzętu, tylko piwerka do lasu, tak jak mówiłem. No chyba że przyczepimy tutaj statyw. Wtedy będzie wiadomo, że niesiemy coś więcej. Dla kogo jest ten plecak? Wydaje mi się, że dla każdej osoby, która pracuje czy to z aparatami, czy kamerami i chce zadbać o ten swój sprzęt. Jasne, takie rzeczy to nie są eksponaty muzealne i one muszą na siebie zarabiać i nie ma co się z nimi cackać, ale też bądźmy trochę odpowiedzialni i dajmy tym aparatom, kamerom zarabiać na siebie jak najdłużej, żeby po prostu wymieniać je na nowsze, lepsze modele, ale nie dlatego, że się zniszczyły, bo źle je przenosiliśmy czy gdzieś tam chowaliśmy, tylko dlatego, że są już przestarzałe i należy wymienić na coś lepszego, żeby się rozwijać, a nie był to przymus kupowania, tylko dobra chęć. Wracając do tematu, jest to plecak dla osób, które pracują z aparatem, kamerami czy jakimiś innymi tego typu rzeczami i potrzebują fajny, nie rzucający się w oczy plecak fotograficzny z łatwym dostępem do naszego całego sprzętu, który posiadamy i taki, który na pewno go w jakimś tam stopniu ochroni i odwróci mimo wszystko wzrok od takiego typowego gościa, który chciałby nam ten aparat zawinąć. Mam nadzieję, że test tego plecaka Wam się podobał. Jeżeli tak, to wiecie, łapkę w górę możecie zostawić, napisać w komentarzu, co byście chcieli, żebym przetestował teraz. No i co, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, do zobaczenia i pa pa!
Uwierz mi ho, łapiemy ko, krzyczę dziś carpe diem. Mówię cicho, mówię ci ło, uwierz mi, łapmy chwilę. Niby ja, niby ty, niby my jeszcze wyżej. Chcę polatać z tobą, dolar w dłoni to mój bilet. Uwierz mi ho, łapiemy ko, krzyczę dziś carpe diem. Mówię ci ho, mówię ci ło, uwierz mi, łapmy chwilę. Niby ja, niby ty.